Bartka! Jebać Bartka! Jebać Bartka!
Ale tylko tego jednego, pamiętajmy. Żaden Bartek na tej hali nie powinien się czuć urażony. Każdy z was jest wyjątkowy pomimo tych samych imion, pamiętajcie. Dobra, słuchajcie, mam zajebistą rzecz dla was. Ogólnie jaram się tą piosenką, bo ona jest chuj... Pierwszy wers jest chyba mój ulubiony, jaki kiedykolwiek napisałem, jest 100% prawdziwy. Ciekawe, czy ktoś z was kiedyś miał coś takiego, bo słyszałem, że to dosyć popularna taktyka. Odpalaj to.
Moja pierwsza dziewczyna udawała, że ma raka. Dawno temu, no i wcale nie umarła. Żyję z guzem, teraz chodzę po terapiach. Teraz mam trzy serca i każda pęka. Oczy się ta podeszła, potem dała butem, druga i na pierwsza. Nie chcę być ich bólem, każdej życzę szczęścia, Może skoczę sobie z bungee, bez bungee.
Ale bagno.
Przytulenie łamie karki, fatality, podpięty do ładowarki, poprzez cycling. Co? Koleżanko mojej byłej, miałem dziewczynę, która za dużo czuła. I to nie ty, no to wszystko mi popsułaś. Dalej przy niej, siwa sowa bluza, dalej śpi w niej. Jednoczę się w dwóch miejscach, naraz w dwóch sercach. Jednoczę się w dwóch miejscach, naraz w dwóch sercach. Znów próbują mnie łaskotać, czuję się jak nowa postać. Postępuję jak idiota, jeszcze nim nie byłem wczoraj. Te motyle mają ostrza, klekoczą się Może przyjdzie taki dzień, kiedy znów nie będzie bez nas. I powiem wtedy, że nauczyłem się uśmiechać. No chyba, że do zdjęć, żeby nikt się nie dowiedział. Czuję, że umieram, ta miłość nie powinna boleć. Czuję się, ja pierdolę! Mam wrażenie, że ich nie znam. Odejdźcie! O nie! Przecież mam przecież szczęścia. Razem przechodzimy breakdown. Nie możemy się pojednać, tylko z mojej
Katowice, teraz wy!
Może skoczę sobie z bungee, bez bungee, przytulanie łamie karki, fatality, podpięty do ładowarki, poprzez likely. Raz, dwa, raz! Koleżanko mojej byłej! Miałem dziewczynę, która za dużo czuła. I to nie tylko, bo wszystko mi popsułaś. Dalej przy niej siwa sowa bluza, dalej śpi w niej. Co? Jednocześnie w dwóch miejscach, teraz w dwóch sercach. Jednocześnie w dwóch miejscach, teraz w dwóch sercach.